Szanowni Państwo,
Drodzy rodacy, Dzień Polonii i Polaków za granicą to święto wielkiej polskiej wspólnoty. Warto sobie uświadomić, że jest nas razem około sześćdziesięciu milionów, z czego aż dwadzieścia milionów stanowią Polacy i osoby polskiego pochodzenia żyjące poza terytorium Rzeczypospolitej. W imieniu rodaków z kraju bardzo serdecznie wszystkich Państwa pozdrawiamy.
obecna na tak wielu kontynentach polska rodzina to rzadki, ale i wspaniały fenomen w skali świata.
Razem z żoną mogliśmy się o tym świetnie przekonać w ciągu pięciu lat mojej prezydentury. Podczas wizyt zagranicznych składanych w różnych miejscach globu wszędzie spotykaliśmy się z przedstawicielami Polonii. W Europie, w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, ale także na przykład w Meksyku, Chinach, Kazachstanie, Australii czy Nowej Zelandii. Każde z tych spotkań bardzo dobrze pamiętamy.
Były one zawsze pełne radości, wzruszeń i wspólnie dzielonej dumy z bycia Polakami, niosące wielką pozytywną energię. W sposób szczególny zachowujemy w pamięci wielotysięczne spotkanie z Polonią w Millennium Park w Chicago, które odbyło się w roku stulecia odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę i było największym zagranicznym wydarzeniem polonijnym w tym czasie. Wszędzie doświadczyliśmy wspaniałej Państwa serdeczności i gościnności. Ogromnie dziękujemy za te niezapomniane przeżycia.
Pokolenia Polaków trafiały na obczyznę, bo tak przez wieki układała się niełatwa polska historia. W dążeniu za wolnością, za chlebem, w poszukiwaniu lepszego życia podejmowali państwo wysiłek budowy nowego domu z daleka od ojczystego kraju. Niektórzy zmuszeni do wyjazdu, jeszcze inni wprost przeciwnie, znaleźli się poza granicami Polski, nigdzie nie wyjeżdżając. To dziedzictwo narodowej historii, trudnej, ale i chlubnej, zawsze będzie nas mocno łączyć. Naszą patriotyczną wspólnotę zawsze będzie wyrażać biało-czerwona flaga, której święto właśnie dziś obchodzimy. Znak naszej tożsamości i jedności. Z najwyższym szacunkiem chcę Państwu podziękować za wierność korzeniom, za troskliwe pielęgnowanie polskości. Dziękuję za wszystko, co robią Państwo dla kultywowania narodowego ducha, ojczystej mowy, tradycji i kultury, dla podtrzymywania więzi z krajem rodzinnym, dla budowania dobrego imienia Polaków i wysokiej pozycji naszego narodu w świecie.
To wielka radość widzieć w tylu miejscach na ziemi, że Polacy cieszą się uznaniem, prestiżem i sympatią, że tak wiele mają Państwo pięknych sukcesów odnoszonych wspólnie w organizacjach polonijnych, a także indywidualnie. Gratulujemy tych osiągnięć, podziwiamy Państwa talenty i aktywność. Polskie społeczności odgrywają znaczącą rolę w krajach swego zamieszkania.
Są Państwo znakomitymi ambasadorami polskości, a także budowniczymi ponadnarodowych mostów. Mam wielkie marzenie, które konsekwentnie staram się realizować, aby jak najpełniej łączyć ogromny polski potencjał z całego świata i wykorzystywać go dla wspólnego dobra, dla pomyślności Polski i Polonii.
Są Państwo naszą dumą, radością i nadzieją.
Wszyscy przeżywamy teraz trudny czas. Z powodu pandemii, która ogarnęła świat, nie mogą się odbywać liczne spotkania czy imprezy, które zwykle tak mocno integrują polskie społeczności. Tym bardziej więc pielęgnujmy nasze poczucie wspólnoty. Pragnę Państwu przy tej okazji wyrazić ogromne uznanie i podziękować za zaangażowanie środowisk polonijnych w walce z pandemią w Państwa krajach zamieszkania, a także za świadectwa solidarności z Polską.
Tak jak Państwo, głęboko wierzymy, że te trudne chwile niedługo miną i znowu będziemy mogli się powszechnie spotykać w polskim rodzinnym gronie.
Jutro wielkie narodowe święto, rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, najstarszej w dziejach Europy i drugiej w kolejności na świecie po Konstytucji amerykańskiej. Była ona wybitnym świadectwem obywatelskiej odpowiedzialności i mądrości, ale także i witalności narodowej, odważnego podejmowania wyzwań. Podobną wymowę ma przypadająca w tym roku czterdziesta rocznica polskiego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, polskiej Solidarności, największego w Europie ruchu społecznego, który zmienił dzieje Europy i świata. Polacy są narodem pełnym żywotnej siły, wytrwałym i nieugiętym, narodem zwycięskim.
Niech ta świadomość daje nam inspirację i otuchę.
Z okazji Dnia Polonii i Polaków za granicą proszę przyjąć bardzo serdeczne życzenia pomyślności, życiowego spełnienia oraz pięknego rozwoju waszych wspólnot. Bądźcie pewni, że Polska o was zawsze pamięta, wyciąga do Polonii pomocną dłoń, a jednocześnie liczy na was.
Życzymy Państwu dobrego zdrowia, pogody ducha, szczęścia w Waszych domach i rodzinach. To właśnie w nich jest najtrwalsza ostoja polskości. Niech powiodą się Państwa oczekiwania, plany i marzenia. Niech sprzyja Państwu dobry los i nadchodząca przyszłość. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego.